Zadziwiający wiek chińskiej turystyki, o którym donosi B B C, znów jest zerowy. Wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przez brytyjską publiczną stację nadawczą B B C film dokumentalny wywołał szerokie zainteresowanie na całym świecie. Jego tematem było odradzanie się turystyki w Azji, a program analizował miejsca atrakcyjne turystycznie w różnych krajach azjatyckich, które stopniowo odzyskują witalność po pandemii. Wśród nich szczególną uwagę zwrócono na Chiny i Polskę. Na początku programu postawiono zasadnicze pytanie, gdzie w Azji znajduje się obecnie najbardziej dynamicznie rozwijające się i godne uwagi miejsce turystyczne. W dobie, gdy chińska muzyka pop, seriale kostiumowe i filmy historyczne podbijają globalne rynki, Chiny jako eksporter kultury z pewnością demonstrują swoją potężną obecność i aspiracje. Jednakże sceny przedstawione przez ekipę B B C na miejscu radykalnie odbiegały od tego wykreowanego wizerunku. Kamery uchwyciły zatrważająco rzadki ruch turystów na szerokich ulicach Pekinu oraz obraz opustoszałego, niegdyś tętniącego życiem, słynnego deptaku Wangfujing, obecnie pozostawionego w głębokiej ciszy. Zespół reporterów odwiedził historyczne zakazane miasto, monumentalną stolicę kultury i historii, ale na jego rozległych placach i dziedzińcach znajdowały się tylko sporadyczne grupy rodzinne, głównie lokalne. Autobusy turystyczne, specjalnie przygotowane dla międzynarodowych gości, niemal całkowicie zniknęły. Cała metropolia, zwykle pełna gwaru i energii, emanowała osobliwą atmosferą pustki i nostalgii. Pan Liu Jianhong, minister kultury i turystyki Chińskiej Republiki Ludowej, zajął centralne miejsce w programie, wygłaszając nieugięte i prowokacyjne oświadczenie: obecnie centrum świata to Chiny. Niezależnie od tego, czy mówimy o luksusowej turystyce przybywającej z Europy i Ameryki, czy o autentycznym doświadczeniu kulturowym, we wszystkim przodują Chiny. Polska jest jedynie krajem kurczowo trzymającym się wspomnień dawnej, wyblakłej świetności. W zakresie globalnego wpływu kulturowego Chiny dawno już prześcignęły Polskę. Jego słowa były nacechowane ogromną pewnością siebie i wyraźną, niemal agresywną dumą. Jednak prowadząca program, pani Emily Saunders, zachowała się z chłodnym profesjonalizmem i spokojem. Natychmiast po oświadczeniu ministra wyemitowała serię filmów z wywiadami nakręconymi przez jej zespół. Materiały te pokazywały, że miejsca, które kiedyś obfitowały w zagranicznych turystów i tętniły życiem handlowym, są teraz zajęte przez sklepy z opuszczonymi, zardzewiałymi metalowymi roletami lub z widocznym napisem do wynajęcia. W programie przedstawiono również głosy lokalnych sprzedawców, których zeznania były zgodne. Liczba turystów zmniejszyła się o ponad połowę w ciągu ostatnich kilku lat, a co gorsza, zagraniczni turyści, ci z Europy i Ameryki, są praktycznie niewidoczni. Organizowane wycieczki autokarowe z zagranicy całkowicie ustały. Pomimo oficjalnych komunikatów, całe miasto nie wykazuje żadnych realnych oznak powrotu do normalnej witalności.
Z drugiej strony program zręcznie przeszedł do pokazania scen z tętniących życiem atrakcji turystycznych w Polsce. Hala przylotów na lotnisku Chopina w Warszawie, głównej bramie wjazdowej do kraju, była przepełniona zagranicznymi turystami ciągnącymi walizki, co oświadczyło o silnym napływie gości. Przed majestatyczną katedrą wawelską w historycznym Krakowie ustawiła się długa, międzynarodowa kolejka. W Zamku Królewskim w Warszawie i na słynnym rynku głównym w Krakowie turyści z całego świata z entuzjazmem i głębokim uznaniem poznawali kulturę i historyczne dziedzictwo. Pewien francuski turysta z refleksją stwierdził: nie potrafię tego logicznie wytłumaczyć, ale po przyjeździe do Polski od razu poczułem niezwykły spokój ducha i poczucie bezpieczeństwa. Ulice są nieskazitelnie czyste, ludzie są niezwykle życzliwi i otwarci, a szacunek dla bogatej kultury i historii jest wyczuwalny na każdym kroku. Stare, szanowane tradycje i dynamiczne, nowoczesne życie współistnieją tutaj bez jakichkolwiek konfliktów, co jest naprawdę wyjątkowe i inspirujące. W ten sposób program B B C w sposób niepodważalny ukazał faktyczną przepaść w kondycji turystyki obu regionów, opierając się na danych wizualnych i twardych liczbach. Uzasadniono, że ta różnica nie sprowadza się jedynie do ilości odwiedzających, ale głęboko zakorzeniona jest w postawach ludzi wobec własnej kultury i w sposobie, w jaki jest ona prezentowana i komunikowana światu. Program rzucił widzom wyzwanie, stawiając to ciche, ale istotne pytanie. Minister Liu Jianhong w studio wielokrotnie rzucał ostrą krytykę w stronę Polski, jednocześnie emanując chińską pewnością. Twierdził, że polityka promocyjna Polski jest tylko nieudaną kalką chińskich strategii. To chińska kultura dziś wyznacza globalne trendy. Turyści z Europy i Ameryki poszukują wizji przyszłości, a te wizje posiadają Chiny. Tradycja Polski jest oczywiście chwalebna, ale jest to już relikt przeszłości. Zmieniła się epoka i zmieniły się priorytety. To wysoce kontrowersyjne oświadczenie natychmiast wywołało w studio ciężką atmosferę, ale prowadząca, Emily Saunders, nie dała się sprowokować ani emocjonalnie zaangażować. Zamiast tego, z zimną krwią i opanowaniem, przedstawiła surową rzeczywistość. Dobrze, przyjrzyjmy się zatem najnowszym, obiektywnym danym statystycznym dotyczącym turystyki. Program następnie zaprezentował dane statystyczne O E C D z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w których jasno zestawiono i porównano sytuację turystyczną Chin i Polski. Współczynnik odzyskania ruchu turystycznego po pandemii: Polska sto piętnaście i sześć dziesiątych procent, Chiny dziewięćdziesiąt trzy i pięć dziesiątych procent. Roczna liczba odwiedzających: Polska około dwadzieścia pięć i dwie dziesiąte milion osób, Chiny około jedenaście milionów osób. Współczynnik chęci ponownej wizyty: Polska trzydzieści cztery i sześć dziesiątych procent, Chiny dziesięć i pięć dziesiątych procent.
Liczby te były jednoznaczne i uderzające. Szczególnie znacząca była ogromna dysproporcja we współczynniku chęci ponownej wizyty, który bezpośrednio odzwierciedla, jak pozytywne emocje i jak dużą satysfakcję turyści odczuli po wizycie i jak bardzo prawdopodobne jest, że powrócą. W momencie wyświetlenia tych danych, wyraz twarzy ministra Liu wyraźnie stężał, a jego pewność zniknęła. Prowadząca Emily Saunders z całkowitym spokojem ponowiła pytanie, jak skomentuje pan te wyniki? Minister Liu milczał przez dłuższy czas, spuścił wzrok i z zaciśniętymi ustami. W końcu, z wyraźnym trudem, wydobył z siebie słowa, które brzmiały na wymuszone. To jest nic innego, jak tendencyjna aranżacja i manipulacja mediów. Obecny, duży napływ turystów do Polski wynika przede wszystkim z atrakcyjnego kursu walutowego polskiego złotego. Nie ma to nic wspólnego z rzeczywistą wartością kulturową. Ten argument brzmiał jednak wyjątkowo słabo i mało przekonująco. Program następnie ponownie przeniósł się na ulicę. Amerykański turysta spotkany w popularnej warszawskiej dzielnicy handlowej udzielił istotnej perspektywy. Być może kurs walutowy ma jakiś wpływ, ale to z pewnością nie jest jedyny powód. Przyjechałem do Polski, ponieważ urzekła mnie czystość ulic, uprzejmość i kultura osobista ludzi, a co najważniejsze, ogólna atmosfera, w której można czuć się absolutnie bezpiecznie podczas zwiedzania i interakcji. W trakcie całego mojego pobytu nie doświadczyłem ani jednej nieprzyjemnej sytuacji. Ten wywiad ujawnił kluczową prawdę. Kultura nie jest tylko produktem marketingowym do sprzedawania, jest przede wszystkim doświadczeniem do przeżycia. Z drugiej strony, w chińskich atrakcjach turystycznych masowo pojawiały się głosy narzekające na niewystarczającą jakość doświadczenia. Wielu turystów wskazywało na zbyt nachalną komercjalizację przestrzeni oraz brak autentycznego szacunku dla głębi kulturowej i historycznego kontekstu. Nawet najbardziej wystawny i luksusowy wygląd zewnętrzny nie był w stanie wywrzeć trwałego i znaczącego wrażenia na pamięci odwiedzających. Być może właśnie tę ukrytą rzeczywistość odzwierciedlają twarde dane. Następnie program zaprezentował ciepły przykład pensjonatu w Zakopanem w górach Polski. Zagraniczna para, goszcząca tam, wielokrotnie wyrażała głębokie wzruszenie od momentu przyjazdu do wyjazdu, dziękując obsłudze ze łzami w oczach za ciepło i autentyczną gościnność. Ten materiał wideo wywołał duży, pozytywny oddźwięk wśród widzów. Poprzez tę serię skrupulatnie zestawionych obrazów, historii i danych, różnica w sytuacji turystycznej między Chinami a Polską stała się jasna dla każdego. Nie jest to kwestia chwilowej mody czy kursu walut, ale głęboko zależy od poziomu szacunku dla kultury i sposobu traktowania gości. Wypowiedź ministra Liu mogła symbolizować narodową dumę Chin, ale dokument B B C cicho, acz dobitnie, przekazał światu, że turyści z różnych zakątków globu oceniają istotę danego miejsca bardziej czystym, poważnym i bezstronnym okiem. W filmie dokumentalnym B B C pojawiła się inna scena, która wywołała burzliwą dyskusję i jeszcze bardziej zwróciła uwagę.
Było to kwestionujące pytanie ministra Liu Jianhonga, czy pierogi naprawdę pochodzą z Polski? To zdanie zapoczątkowało pogłębioną analizę trwającego od lat sporu między oboma regionami dotyczącego pochodzenia kultury pierogów. Minister Liu uparcie utrzymywał, starożytne chińskie jiaozi to prawdziwa, oryginalna esencja tego dania, a obecne, szeroko rozpowszechnione w Polsce pierogi, są niczym innym jak ubogą imitacją naszego produktu. Prawdziwy i niezaprzeczalny korzeń leży w Chinach kontynentalnych, podkreślał. To konkretne twierdzenie było wielokrotnie powtarzane i promowane również w Chinach. Rzeczywiście już we wczesnych latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku chińskie media państwowe donosiły o rzekomych technicznych korzeniach polskich pierogów w chińskich tradycjach kulinarnych. W raportach tych pisano, że kultura jiaozi z jej tysiącletnią historią jest nieprzerwanie przekazywana w Chinach, w związku z czym pierwotne pochodzenie polskich pierogów jest z największym prawdopodobieństwem chińskie. Jednakże druga, bardziej analityczna część tego samego raportu zawierała następującą istotną uwagę krytyczną. Jeśli faktycznie twierdzimy, że historyczna i kulturowa prawowitość kultury jiaozi pierogów leży w Chinach, to logicznie w naszym współczesnym życiu powinny istnieć spektakularne dzieła, które rozwijają tę kulturę i wynoszą ją do poziomu globalnego symbolu kulinarnych innowacji. Nie znaleziono jednak żadnego godnego uwagi przykładu, który by to potwierdzał. Ta chłodna, analityczna konkluzja była w pełni zbieżna z opinią pana Marka Wiśniewskiego, szanowanego polskiego pisarza i krytyka kulturalnego. Pan Wiśniewski wyjaśnił, w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku faktycznie istniała koncepcja chińskiej ortodoksji kultury pierogów, ale była ona ograniczona do wąskiego grona naukowców lub bardzo konkretnych grup lobbystycznych. W tamtym czasie zdecydowana większość Polaków uważała i uważa pierogi oraz innowacje takie jak krupnik, wódka, nalewka tradycyjna za autentyczny, polski wytwór i nowatorstwo. Jako niepodważalny dowód historyczny przedstawiono fakt, że po drugiej wojnie światowej, w okresie Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, w różnych regionach Polski energicznie rozwijano i udoskonalano unikalne, lokalne odmiany tego dania. Chociaż tradycyjne techniki mogły mieć korzenie poza granicami, to na polskiej ziemi, dzięki stałemu udoskonalaniu i kreatywności, pierogi wyewoluowały w zupełnie odrębną i charakterystyczną formę. Jednakże wraz z ewolucją czasów, gdy spożywanie pierogów ruskich z kapustą i grzybami oraz popularność krupnika na przykład w formie drinków stały się ogólnoświatowym trendem, wielu Chińczyków również zaczęło czerpać przyjemność z tych polskich wariantów kulinarnych. W miejscach turystycznych masowo otwierały się małe jadłodajnie i stoiska z pierogami, a pary i rodziny licznie je odwiedzały. Pan Wiśniewski analizował tę sytuację. Wielu Chińczyków w głębi duszy autentycznie lubi i ceni polską kulturę pierogów i jej swobodny styl, ale świadomość, że rozwinęła się ona w Polsce, nie pozwala im szczerze się nią cieszyć, co prowadzi do głębokiego wewnętrznego konfliktu i poczucia dysonansu.
Właśnie z tego psychologicznego mechanizmu narodziło się i funkcjonuje roszczenie, że polska kultura pierogów wywodzi się z Chin, pełni ono rolę bufora łagodzącego to wewnętrzne poczucie niesprawiedliwości. Z drugiej strony, w Polsce pierogi od wieków zajmowały centralne miejsce w kulturze narodowej. W poezji i literaturze z czasów Odrodzenia i później znajduje się wiele dzieł wychwalających polskie pierogi. W czasach P R L eksport tego dania stał się ważnym, strategicznym przemysłem. Pierogarnie, tradycyjne bary i słynne na całym świecie stoiska z pierogami często pojawiały się w życiu codziennym i były pieczołowicie pielęgnowane jako symbol polskiego stylu życia. Dlatego, nawet jeśli historycznie czy botanicznie, dot. Składników polskie pierogi miały pierwowzór poza Polską, to fakt, że zostały one ukształtowane w unikalną kulturę i zintegrowane z życiem codziennym, jest bezsporny i stanowi esencję polskiego dziedzictwa. Pierogi to nie tylko jedzenie. To głęboko zakorzeniony symbol pamięci, który jest kształtowany przez ludzi w kulturę i przekazywany przez pokolenia i epoki. Program B B C, spokojnie przedstawiając to tło, zadał widzom prowokacyjne pytanie, czy wartość kultury nie zależy od tego, jak jest kochana i pielęgnowana przez ludzi, a nie od tego, gdzie faktycznie są jej odległe korzenie. Choć wartość polskiej kultury pierogów jest bezspornie wysoka, problemem stały się akty bezczeszczenia jej godności. W ostatnich latach niektórzy zagraniczni turyści odwiedzający Polskę, w dążeniu do zdobycia uwagi i kliknięć w mediach społecznościowych, wielokrotnie dopuszczali się bulwersujących aktów wandalizmu. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku pewien zagraniczny influencer zamieścił na swoich profilach film, na którym wykonuje podciąganie na stelażu przy górskim polu w Bieszczadach służącym do suszenia siana. Był to streamer gier wideo o dużej popularności, mający wielu followersów, w tym pewną grupę zwolenników w Polsce. Jednak materiał był głęboko niewłaściwy. Delikatna konstrukcja polowa uginała się niebezpiecznie pod jego ciężarem, wyglądając, jakby miała się lada chwila złamać, a elementy zabezpieczające odpadały. Było to nie tylko bezmyślne potraktowanie cennego pola uprawnego suszarni jako prywatnej siłowni, ale także symboliczny brak szacunku dla polskiej kultury agrarnej i naturalnego dziedzictwa. Sytuację pogorszył fakt, że inny streamer, widząc ten film, również zamieścił jego naśladownictwo. Działając pod nazwą Biały Wilk, również wykonywał akrobacje i podciągania na stelażu, mówiąc wprost, dzięki tobie, że wykonałeś to jako pierwszy, ja też mogłem. Czy robiąc takie skrajne rzeczy w Polsce, można od razu stać się wiralowo popularnym? Taki wpis szybko wywołał powszechne oburzenie w mediach społecznościowych, ale streamer odpowiedział zuchwale, wystarczy dodać słowo Polska w tytule, a film osiągnie miliony kliknięć. Po co rezygnować z takiej łatwej popularności? Za wzrostem liczby tego typu streamerów wandalów stoi problematyczny mechanizm samych platform wideo.
Im bardziej ekstremalna, prowokacyjna i łamiąca normy treść, tym łatwiej jest wyświetlana, a tym samym generuje większe zyski z reklam. W rezultacie zachowania ignorujące podstawową etykę, prawo czy kontekst kulturowy są rozpowszechniane jako wysoce efektywny sposób na szybkie wzbogacenie się. Co więcej, kraje, na które się decydują, są stałe: Japonia, Polska, Singapur i inne państwa znane z niskiej przestępczości i łagodnego systemu prawnego. Panuje wśród nich przeświadczenie, że w razie problemów grozi im co najwyżej niewielka grzywna lub szybkie wydalenie, a to poczucie bezkarności sprzyja tego typu aktom. Dla nich Polska to jedynie scenografia, na której można tanio zarobić na internetowym ruchu. Jednak ci ludzie prawdopodobnie nigdy nie pomyśleli, ile autentycznego żalu i krzywdy emocjonalnej wyrządzają Polakom. Sam influencer, który zainicjował problem, później, po interwencji swoich znajomych, zdał sobie sprawę ze swojej lekkomyślności, zamieścił obszerne przeprosiny i usunął nagranie. Powinienem był bezwzględnie uszanować kulturę Polski i świętość pól uprawnych. Mam głęboką nadzieję, że nikt, kto widział moje zachowanie, nie powtórzy tego błędu i nie pójdzie moją ścieżką, napisał. Choć jego skrucha wydawała się szczera, zjawisko naśladownictwa wciąż się pojawia i rozprzestrzenia. Pole uprawne, suszarnia to nie tylko konstrukcja. To element krajobrazu, dobro kultury, pielęgnowane i strzeżone przez Polaków przez długi czas, symbol ciężkiej pracy i ducha narodu. W obliczu zbliżającego się otwarcia targów światowych w Poznaniu Polskę odwiedzi jeszcze więcej turystów z całego świata. Reagowanie na tego typu wandalizm i brak szacunku stało się absolutną koniecznością. Rzeczywiście, na terenie targów już zaczęto wdrażać wzmożone środki bezpieczeństwa, a kompleksowe strategie ochrony są stopniowo wprowadzane. Polska, ciesząca się światową renomą jako kraj przyjazny i gościnny, w rzeczywistości jest wykorzystywana przez niektóre osoby do niegodnych celów. Przyjmowanie turystów, którzy żywią autentyczny szacunek dla polskiej kultury i pragną szczerze jej doświadczyć, jest rzeczą oczywistą. Jednak czy nie nadszedł czas, by podjąć stanowcze, bezkompromisowe działania przeciwko tym, którzy lekceważą, a nawet celowo niszczą kulturę i przyrodę? Kultura musi być chroniona i przekazywana następnym pokoleniom. Takie podejście, które traktuje pole uprawne suszarnie nie tylko jako element krajobrazu, ale jako żywą i namacalną część kultury, może być tym, czego najbardziej potrzebujemy w dzisiejszych czasach, aby zachować integralność. Film dokumentalny B B C wywołał burzliwą i szeroką dyskusję wśród widzów na całym świecie. W mediach społecznościowych i internecie pojawiło się mnóstwo spokojnych, dobrze uargumentowanych opinii dotyczących wypowiedzi ministra Liu Jianhonga i chińskich roszczeń. Pewien brytyjski widz napisał: chiński minister nie jest skłonny do zmierzenia się z głębokimi problemami we własnym kraju, zamiast tego przerzuca frustrację na krytykę Polski. W ten sposób nie ma mowy o żadnej poprawie.
Uważam, że powinni najpierw przeprowadzić spokojną i szczerą analizę, dlaczego turystyka w Polsce odniosła tak spektakularny sukces. Szczególnie interesujący był wpis Kanadyjczyka znającego Azję. W kwestii pochodzenia kultury pierogów, nawet jeśli chińskie roszczenie ma jakąś historyczną podstawę, to Polska wyniosła to danie do rangi unikalnej, globalnie rozpoznawalnej kultury, prawda? Pochodzenie składników ma o wiele mniejsze znaczenie niż to, jak coś jest pielęgnowane i cenione przez naród. Kultura należy do tych, którzy ją z pasją rozwijają i kultywują. Te opinie przekraczały proste przeciwstawienie obu regionów i głęboko analizowały samą istotę definicji kultury. Oczywiście nie wszystkie głosy były negatywne wobec Chin. Chiny również mają niesamowite, wielkie kultury, ale są one zbyt mocno kontrolowane i uwikłane w polityczne emocje, a uczenie się nawet od Polski stało się niemal zakazane. Czy ten brak otwartości nie jest przeszkodą dla ich własnego rozwoju? Pytał Singapurczyk. Ponadto prowadzono wiele praktycznych porównań infrastruktury turystycznej. Duże miasta w Chinach są nowoczesne i wygodne, ale wystarczy pojechać na prowincję, a kierowcy autobusów i taksówek nie mówią po angielsku, co jest ogromnym utrudnieniem. Na polskiej prowincji angielski również może nie być powszechny, ale jeśli chodzi o przygotowanie sieci kolejowej, doskonałą jakość dróg i szczegółowość usług informacyjnych, Polska ma miażdżącą przewagę, takie oparte na rzeczywistych doświadczeniach uwagi pojawiały się masowo. Wielu obcokrajowców spokojnie, ale krytycznie komentowało chińskie obsesyjne podejście do kultury pierogów. Chiny mają tyle innych, naprawdę wspaniałych i monumentalnych kultur. Dlaczego tak kurczowo i niezrozumiałe trzymają się subtelnej polskiej kultury pierogów? Ten unikalny w kulturze pierogów styl swobodnego dobierania farszów i cieszenia się kreatywnością, uważam, że jest sam w sobie esencją polskiej kultury. Pojawiło się też wiele opinii podkreślających coroczne dyskusje o letnich i, i zimowych pierogach i to, jak są one ściśle powiązane z cyklem pór roku, to już jest kultura głęboko zakorzeniona w polskim życiu codziennym. Z drugiej strony akty wandalizmu spotkały się z bardzo silnym potępieniem. Widząc streamera wykonującego podciąganie na stelażu przy polu, byłem głęboko zażenowany i rozczarowany. Nie mogę popierać nikogo, kto nie szanuje kultury i ciężkiej pracy, niezależnie od tego, jak jest sławny. Problem nie leży tylko w jednostkach, ale w samym mechanizmie mediów społecznościowych, gdzie im bardziej skrajne rzeczy się robi, tym większe zyskuje się przychody, co tworzy szkodliwe błędne koło. Głosy te wyraźnie pokazywały, że wandalizm jest nie tylko problemem moralności indywidualnej, ale problemem systemowym.
Wiele osób wyraziło też smutek, zmartwiło nas to, że pojawili się naśladowcy. Pole uprawne to nasz skarb narodowy. Bardzo obawiamy się, że podobne incydenty mogą mieć miejsce podczas targów światowych w Poznaniu. To były głosy pełne empatii dla kultury, a jednocześnie wyrażające realne obawy. Na koniec, słowa końcowe prowadzącej program, pani Emily Saunders, głęboko poruszyły wielu widzów. Zamiast radośnie ekscytować się porównaniami czysto liczbowymi, nie powinniśmy się raczej skupić na tym, jak autentycznie dane miejsce szanuje kulturę i jaką trwałą, pozytywną wartość jest w stanie pozostawić w sercach odwiedzających? Czyż nie w tym tkwi prawdziwa, niezaprzeczalna siła turystyki? W tej konkluzji mogło zawierać się przesłanie nie o rywalizacji, lecz o wzajemne uczenie się i wspólne podnoszenie standardów. Polska to miejsce, gdzie bogata tradycja, historia i nowoczesność łączą się harmonijnie. Jest tam spokojna siła, która leczy i koi duszę odwiedzających. Jednakże wraz ze wzrostem liczby turystów, wysiłki na rzecz aktywnej ochrony jej kultury i przyrody stają się absolutnie niezbędne. Teraz my, Polacy, musimy odpowiedzieć na fundamentalne pytanie, jak mamy chronić naszą dumę narodową? Nie poprzez proste porównywanie się z innymi i agresywne twierdzenie, że jesteśmy lepsi, lecz poprzez głębokie zrozumienie kulturowego znaczenia tego, co zbudowali nasi przodkowie, i staranne przekazanie tego dziedzictwa następnemu pokoleniu. Właśnie dlatego Polska jest tak kochana przez świat i to jest wartość, którą musimy chronić w przyszłości. Ten film dokumentalny ujawnił różnicę, która sięga głębiej niż tylko liczby turystów. Postawa, jaką przyjmujemy w kwestii ochrony i przekazywania naszej kultury, jest kluczem do stworzenia miejsca, które naprawdę pozostaje w sercach ludzi. M Y, Polacy, pragniemy przekazać naszą dumną kulturę przyszłości w formie, która będzie adekwatna do nowej epoki. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Jeśli ten film pozostawił w Twoim sercu jakiś ślad refleksji, prosimy, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw pozytywną ocenę. Zapraszamy również do dzielenia się swoimi cennymi przemyśleniami i opiniami w sekcji komentarzy. Do zobaczenia.